Siemano słoneczko, z tej strony ja Kanikol i witam was w nowej serii na moim kanale, czyli Minecraft Survival. Nazwijmy świat Kanikolowy, Kanikolowy Survival. Jak coś, to teraz przysięgam wam, daję losowe. Na razie mamy włączone. Yy, na razie włączymy. Włączmy na razie. Dobra, zostawmy włączony. Jest tworzenie świata. Tak, o co chodzi w tej serii? Sorry, że tak się robię, ale dobra, o co chodzi w tej serii? W tej serii chodzi o to, że będziemy survival na snapshocie jeden kropka siedemnaście. Jak coś, to jest survival od Liali Play. Jak ktoś nie zna, to sobie wpiszcie Liali Minecraft albo jak tam chcecie. Od niego mam paczkę. Ja nie paczkę, tylko T X T, jak ja to mówię. Seed będzie co chwilę aktywny, bo widzieliście. Tak, będę się... Na razie będę się skupiał na takich rzeczach jak budowa domku, coś w tym stylu. A potem się zacznę po prostu... Nie, najpierw zacznę budować, wiecie, robić różne rzeczy, szukanie diamentów, takie coś, a potem się zacznę większymi budowlami. Dobra, <laughs> pierwsze drzewo trzeba sobie skopać, bo tamte co zostaliśmy. Pierwsze drzewo mamy już. Napiszcie w komentarzach, czy podoba wam się taka seria z, z właśnie z Survivala, czy mam też coś innego, bo na pewno yy, będę nagrywał z tego. Na razie skina nie mam, bo wiecie, włosy złe, włosy nie ustawiam nawet. Na razie jeszcze bramki nie mam, ale, ale za niedługo będę miał. Więc wtedy też będziemy mogli na przykład na jakichś serwerach robić stream. Piszcie w komentarzach na przykład, czy chcecie bardziej, żebym nagrywał. Bo ja dzisiaj, jutro będą odcinki, tak myślę, że to wtorek i poniedziałki, bo wtedy mam najwięcej czasu. <clears throat> I może w soboty, i w soboty. Czyli trzy razy w tygodniu. No i może będę też inne serie nagrywał. I teraz tak chodzę, bo zbieram trzcinę, bo potem będę potrzebował na przykład na książki, na takie różne. I będę potem niepotrzebnie szukał. A tam jak sobie myślę, że w następnym odcinku będę już miał jakiś przygotowany dla was. Już mam nawet pomysł nad W ogóle wszystkim. Będą też streamy, ale to wiecie, takie na piąt, od piątego odcinka. Będą co pięć, co dziesięć odcinków. Właśnie, napiszcie w komentarzach, od ilu chcecie ten. Czy pięć, czy dziesięć ma być yy, stream. Jak będzie na przykład piąty odcinek, to następny zamiast odcinka będzie stream. Czy wolicie, że robię na przykład będzie dziesiąty, czy na przykład będzie dwudziesty, to robię streama. Czy wolicie tak jak mówiłem? Piszcie w komentarzu. Właśnie piszcie, czy... Bo mam też plan na sprowadzenie... O! O, ale ładne miejsce. Tam, może tam potem się wybierzemy, ale... Piszcie, czy chcecie, żebym z kimś prowadził też jakieś serie, czy wolicie, żebym sam miał prowadzić, bo mam dużo osób, które chcą prowadzić, ale też niektóre nie chcą. Napiszcie w komentarzu też z jakim, nie wiem, z jakim jakimś mini-youtuberem, takim wiecie, którego może na przykład z Shiro, czy mam nagrywać, jeśli ktoś zna, albo czy może z kimś innym, czy może w ogóle inną gierkę. Piszcie w komentarzach. Też możecie zostawić subika i łapeczkę. Ale jeśli wam się podoba. A jeśli nie, to, to wiecie, nie musicie tego oglądać. Po prostu sobie zobaczcie początek. W ogóle nie pytajcie, czemu tak biegam. O właśnie, czemu ja sobie w ogóle nie zrobiłem. A Jezu. Raz, dwa. Raz, dwa. Każdy wie chyba, czemu nie zrobiłem. E, jak to się nazywa? To ja zrobiłem mieczyk, a jak ktoś nie wie, to mieczyk jest słaby. Drewniany mieczyk? Nie, jak sobie mieczyk jest tak jak żelazna siekierka. Tyle prawie zadaje. No prawie, może nie do końca, ale prawie. Siekierka tyle zadaje, jak prawie. Tyle ile diaksowy żelazny. Siekierka zadaje tyle, ile jak diaksowy mieczyk. Prawie. Może diaksowy trochę jest lepszy. To na razie to zostawiamy. Teraz sobie w ogóle będę szukał miejsca na domek. Tak myślę. Bo tu jest dużo jaskiń. Ale czasem mam te lagi głupie. Patrzcie, tu jest kolejna jaskinia. Ile tu ich jaskiń już znalazłem. <clears throat> Tak, filmiki będą czasem takie dłuższe, jakbyśmy mieli coś więcej robić. A tak to będą po dwadzieścia minut. Czasem mogą być po pół godziny. A tak to dwadzieścia minut max. No i znowu mam laga. Jezu, jak ja nienawidzę tych lagów. O, lagowało się. Się... Nie wiem, te lagi są jakieś dziwne. Serio mam lagi. Już. Dobra, szybka świnia, bo potrzebuję za nie mięsko. Bum, bum. Czemu ta siekierka tak trochę... O, krytykal. Wywaliłem siekierkę się siostry. Bum. E, bum, bum. Dobra, mamy coraz więcej mięska. Myślę, że bardziej na tym wzgórzu się wy wybudujemy. I to chyba nawet teraz zrobię. Jak coś, to zrobię teraz taki byle jaki tam macie, wiecie. Żeby był jakiś schron, coś w tym stylu. Bo to jest początek serii, wiecie, jak jest zawsze każdy początek serii jakieś, to jest tak powoli. A i możecie coś pisać, jakieś pytania, coś w tym stylu. Kiedy, co, gdzie, jak, wiecie o co chodzi. Dobra, pójdę sobie do kopalni, może żelazo. O! To jest, jak to się nazywa, kurde. Ale gdzie to jest rude? O, omijać, dobra, teraz. Jak to przeczytałem. Ale sobie coś kojarzyłem, tylko nie umiałem się też trochę wysłowić. O, creeper. O, ma creeper. Dobra, zrobię sobie teraz. Ja nie lubię trochę tego, co zrobili, czyli... O, z tym ruda żelazo. Nie wiem, dlaczego nie lubię tego do końca, tylko to jest takie zepsuli trochę. Ha. Jest jakiś creeper, coś w tym stylu wyskoczy. A to czuję.
Tu był przed chwilą gdzieś creepera może. O, to jest to coś nowego właśnie. Ściemy, czym to można wykopać? Się zawsze zastanawiam. Czy silk touchem, czy można jakimś kilofem? Na przykład, nie wiem. Fajnie jakby w ogóle yy, czas by się teraz myli w ogóle z tym. Nie wiem, ludzie w ogóle yy, ten Mojang zrobił tak, że z miedzi można by było jakieś itemy tworzyć, coś w tym stylu. Te bloki są fajne, ale wiecie, tylko same bloki robić. Trochę sensu nie ma według mnie. Ładny blok. Fajnie jakby zrobili, na serio. I robimy... Nie robimy żelaznego siekierki, tylko... O, kilofa. Teraz sobie powoli zejdziemy do tego. Teraz bardziej chcę się skupić na kopaniu. Zostawcie łapeczkę w górę, a jak zobaczysz, że będzie dużo osób chciało, zrobimy taka rzecz z pięć łapeczek. Jak będzie coraz więcej osób chciało, po prostu będę robił tą serię. Myślę, że dużo osób będzie chciało taką serię. Eee, właśnie, może opowiem historię, co dzisiaj ostatnio się u mnie na lekcjach działo. Nie wiem, czy tak można, ale dobra, opowiem. I tak i tak nuda będzie, jak czego nie będę opowiadał. Mój kolega tam, nie mówię się ani imienia, ani nic. Mój kolega. Um, byliśmy w sali. Tam były takie pokrętła, jak ja to mówię, żeby przyczepić belkę taką. No belkę, wiecie, chyba wiecie, co to belka. No taką jakby belkę. I tam był taki czarny korek, jak ja to mówię. On po prostu to ugryzł. A i <laughs> zaczął się dusić. Ja się z tego tak chichrałem, że na podłodze leżałem. Zaczął się dusić. Zaczął biec do panie, tak jak, jak ja miałem z tego bekę. A wiecie, to, to, to nie wolno mieć z tego śmie. Jak ja, jak ja się z tego śmiałem, to był hit w ogóle. Ten prawie się, nie no, nie popłakał, tylko nie, jak to się mówi, nie popłakał, tylko, tylko, jak mówiła.
Aha. Yy, nie pamiętam jak ktoś, ale nie płakał, tylko tak krzyczał, że zjadł coś, a ta pani e, od, to była chyba technika, nie pamiętam już tytułu, ale chyba technika, no. Ta pani na technice to zaczęła tak, tak się bać o Staszka. A ja się jeszcze z tego śmiałem. Po prostu jak sama tutaj osoby, które wiedzą, o jakiej historii mówię, to wiecie. To dobrze. Tylko jak coś, to osobę przepraszam, że to powiedziałem. To tak, przypaliło mi się ten, żela, ten, ten, bo jeszcze przypalać, e, chcę se przypalać. No i znowu kupię lak, chcę się przypalić. E, no, tak chcę się przypalić. No, żelazo. No i lagi, mówiłem, sorry czat. Sorry, sorry, że mam ten, sorry, że to ten, ale mam lagi. Nie wiem czemu. Jest noc już, więc to nie ma sensu. Jak ja to mówię, jest dzień następny. O, siekierkę mamy. I tak. O, jak ktoś wie, jak to zniszczyć, czy jest silk touchem, czy czymś. Czy co to w ogóle jest? Niech mi napisze. No to chyba silk touchem. I co to w ogóle jest? Więcej. Ja drugi chyba raz dopiero gram. <coughs> Sorry. Wiecie, wiecie, co to jest. Które mamy? siedemnaście. Tam są diamenty, ja się widzę. Czyli... Fuck, za długo. Nie! Ha! Nie wiem, ile to było, bo to było tylko trzy, cztery. No i pierwsze diamenty mamy. A że w pierwszym odcinku już diamenty mamy? Nie wiedziałem, że ja tak szybko. Ja sobie po prostu zeszłem, myślałem, że to coś będzie. No i co?
Chcę wiedzieć, kiedy będę miał w ogóle pierwszą śmierć na tym serwerze. A, żelazny. Uwaga. Raz, dwa, trzy, cztery i pięć. I pięć, dobra. Mieliśmy już pięć diamentów, wow. Spodziewałem się, ja myślałem, że to nic nie będzie, że to będzie po prostu takie sobie. A tutaj aż pięć diamentów. To jest obsydian, to jest złoto. Kolejny gdzieś znajdziemy. Tu nie widzę. Coś to ja sobie po prostu znajdę jakąś drogę wyjścia, albo będę się do góry budował. Tak czasem robię. To jest jedyne dla mnie wyjście. Co to w ogóle jest? To jest kamień? Łupkowy bruk? Bruk to jest... A, bruk, okej. Tu byliśmy, tu chyba, no tak, tutaj diamenty. O, żelazo to mi się przyda też. Bo na razie to zrobię to sobie żelazno. Myślę, że pierwszy co enchant w ogóle. Jakikolwiek gdzieś będziemy musieli tak. Co to jest? A. Co? Sproszkowany redstone. Dużo węgla mamy. Teraz za chwilę. Dobra, wykopmy to i się za chwilę niedługo będzie żegnać. Wykopamy to. To. W następnym odcinku według mnie już będziemy w jakimkolwiek domu. Nie! Nie! Musiało to się stać na końcu odcinka. Wrzucił żelazny mieczyk zarąbiście. Mm. Że to jest kamień. A nie, tu jest. Haha. Warto, że go nie wrzuciłem. Myślę, że w następnym odcinku, to teraz już się możemy pożegnać. I tak, dziękuję za oglądanie. Wiem, że mam Steve'a w następnym odcinku, postaram się mieć innego skina. Dziękuję za oglądanie. Do zobaczenia w kolejnym odcinku z Minecraft Survival. To będzie już odcinek drugi. I do zobaczenia. Siema, elo. I jeszcze jedno, zasubskrybujcie kanał.